A, bo ja nie zmieniłem w ogóle sceny, sorry. Bolid na Władcę Pierścieni, trzy pierścienie, pięć potów. Ja kontra Syndra, ja kontra on, jeden na jeden. Wyciągamy pistolety i bijemy się, słuchajcie. Będę się z nim bił. To będzie pojedynek o honor. Gramy do jednego fraga albo jednej wieży. Jak ktoś padnie, wychodzimy. Zaproszę cię potem do chat rooma i sobie porozmawiamy. Rozjebie się, cwelu! Mocne słowa jak na dwunastolatka. Jak tam rozpoczęcie roku? <laughs> Zapytam z grzeczności, no czemu bym miał się nie komunikować z przeciwnikiem? Zaraz będzie mnie wyzywał za to, że go obiłem, słuchajcie. Robi się groźnie. Syndra zaczyna się wkurzać, słuchajcie. W okolicach piątego levela będę miał z nim dobre trady. I zostanie rozjebany. Pamiętajcie, gramy do jednego fraga, nie ma tu miejsca na błędy. Muszę grać ostrożnie, nawet jeżeli mój przeciwnik ma martwą półkulę w mózgu. Podejdź do tego, to wcale na ciebie nie przeskoczy. Aj! Nie dał się! Nie dał się! Jest groźny, zły i wkurwiony. I ma poty. Dużo potów. Mortality is weakness, słyszałeś to? Dawaj na ring, dawaj na ring. Gubi się. Jest dobrze. Nie wie, co się dzieje. Jeżeli papą?
Dobra, to jest chwila prawdy. Albo ja, albo on. Jedno koło. I co teraz? I co teraz? Gdzie jest twój honor? I co teraz? Dobra. No cóż, nie wyszło mu to najlepiej. Stracił honor, stracił dumę i stracił ciastka. Czy ta Syndra to Radek? Tak, to Radek. To jest Radek, ale nie wiem jak ma na nazwisko. Nie wiem, to był po prostu Radek. Radek, typowy Radek z solo queue na Unrankedzie. Tylko czy Radek w ogóle wyjdzie z tej gry, czy będzie tam siedział? Dis, czemu się tak wybijasz na fejmie Radka? Sorry, chciałem dać mu okazję się oczyścić. <laughs> Jak to mawiają na YouTubie. I dobra, bo ja chyba muszę wejść i tą gierkę skończyć, bo Radek tutaj za wygraną nie da. Tak myślałem, że po złości nie wyjdzie z tej gry i będę musiał skończyć, no ale dobra, skończę go szybko, przynajmniej gram postacią do pushu. Dalej nie wyszedłeś. A ja nie mogę nic kupić, bo nie padłem. Ja to wygram! Miało być do jednego dzieciaku bez honoru. Zamknij mordy, wygram to. Dobra, no skoro tak się chcesz bawić, pewnie teraz nie ugram z nim walki jeden na jeden, bo jestem przed powrotem. Niech mnie zabije szybko. A nie, jednak z nim ugram walkę, jest idiotą, zapomniałem. No, on był po powrocie jeszcze przed, on już miał itemki. Miał large loada więcej praktycznie. Mm, dobra. Ja nie wiem, czy on tak serio, czy on jest jakiś niedociumany. Zrobiłem go jeden na jeden po powrocie i to jeszcze... E, nie, nie mam pytań. No nie mam pytań. On chce to wygrać, słuchajcie. Ja muszę podjąć to wyzwanie. Wiem, że to jest strata czasu w challenge'u, ale no, to jest walka o honor. Tutaj, tutaj się nie da inaczej.
Barriers exist to be broken.
Ale rozumiecie, on to jeszcze wygra. To nic, że miało być do jednego, ale on to jeszcze wygra. No wyjdź tylko, kurwa, spod tej wieży. Proszę nie obrażaj mojego imienia, Disunio. Przepraszam, przepraszam w imieniu tego idioty, wszyscy, znaczy pff, mam na myśli tego tutaj na ekranie. Przepraszam w jego imieniu wszystkich Radków, bo to naprawdę teraz, kurde. Też by mi było głupio, jakbym miał na imię Radek i taki pajac by się... Aj, no dobra. Przykro mi, panowie, z waszego powodu, naprawdę. Ten koleś to dno dna. Ja rozumiem, że to dzieciak i w ogóle, no ale kurwa, no chyba ma rodziców, którzy go uczą kultury, tak?
Zamknij oczy, połóż ręce na monitorze i przelej nam sto złotych.
O, dostałem dwa donaty naraz, dzięki, przeczytam po grze, bo to jest poważny pojedynek z Radkiem, słuchajcie. To nie są żarty, to nie są przelewki. Teraz go zabiję. Zaraz napiszę, jak go drugi raz zabiłem, że miałem farta, no nie? On po prostu spłynie na combo, bo jest miętki. Odwagi, Radek, wychodź! Dis, po co się dajesz prowokować? No muszę skończyć tą grę. Dla beki sobie z nim szedłem w jeden na jeden, a teraz muszę to skończyć, no bo... No walcz! No walcz! Dobra, bo on mnie teraz może zrobić właściwie. Wezmę sobie H P do fulla. Będzie stał pod tą wieżą i kisił tam u góra. Dobrze, no w końcu ją straci. Trochę strata czasu. No strata czasu, ale on nie chce wyjść z gry, wiesz? No bo taki dzieciaczek bez honoru miał być do jednego na szybko, miałem go wytrzaskać i grać dalej, no ale on napisał, jeszcze to wygram i chcę grać dalej. No, <laughs> no sorry, no ale to jest, wiesz, no. Głupota. Głupsze to niż dłuższe. Więc teraz muszę niestety skończyć z Radkiem. <clears throat> Rozumiesz, męski pojedynek te sprawy. Walka na gołe klaty. Kurde, tak bardzo mam ochotę na niego sfleszować i go porobić. Potem będzie siedział cweluch pod wieżą i zbierał tylko te plusy. Głupie dziecko będzie specjalnie przedłużało.
Kurde, chętnie porozmawiałbym z rodzicami takiego dzieciaka. Jak matki wychowują te dzieci, że te dzieci są kurwa tak durne? Co, one się nimi nie interesują, czy, czy co? Proszę, jak mnie zakoksał! Cóż za przywoływacz. Bursted. Widzicie, on mnie, on mnie zrobił bursted. I co ja teraz, biedny, pocznę? Dobra, muszę go szybko skończyć. Skończyć się bawić, tak to będzie stała ciućma pod wieżą. Farmiła.
Your turret has been destroyed. Executed.
Ja nie będę go wysyłał od Polaczków, nie będę się zniżał. Po prostu go szybko skończę. Szkoda, że tylko wyszedłem z tej gry. To on by pewnie już kończył. Uważaj, bo jak wygrasz, to Radek wróci z kumplami i będzie lipa. No, no, no. Lepiej mu się podłożę, kappa. I dalej będzie stał pod wieżą, cfeluch rudy. Nie, nie, żebym miał coś do rudych. <laughs> Nawet trafić nie umie, jakie to durne. Niech traci expa. Chce grać na czas, to ja z nim pogram na czas. Niczym nie trafił, Boże, za osioł.
<clears throat> Ale mnie Radek zajebał. Chyba nie mam szans z Syndro. Kupię Magic Resista, będzie dobrze. Hmm, tak naprawdę ta gra się już skończyła w momencie, gdy było jeden zero, no co mogę wam mówić. Miało być do jednego, było do jednego, ale muszę teraz się męczyć z tym gównem i tak z nim wygram tą gierkę, ale... Ciężko, muszę sobie złożyć Banshee i tyle. Kurwa, tak mi się nie chce tego grać, gram to tak od niechcenia. Ten ma pięćdziesiąt klipów więcej, bo mi spuszował z dwie fale, jak byłem na apku. Dobra, mogę zacząć grać serio M P. I dalej teraz będzie cfel stał i kleił tą wieżę, mój Boże. No idź pod tą wieżę z powrotem, kurwa, na miejsce. Szukamy go. Nie kłamcze, to siedzisz w krzakach. Ha! Masz mnie! Siedziałem w krzakach. Ty to, Radek, jednak mądry chłopak jesteś. Bystrzacha taki osiedlowy chyba. Wyjdź z tej gry i daj mu wygrać, szkoda czasu. No co ty, no muszę to skończyć, bo tak to on będzie tutaj stał specjalnie i przyciągał. Specjalnie, kurwa, jak wyszedłem, to się sfarmił i teraz ma trochę przewagi, no ale go muszę ograć i skończyć tę gierkę, nie dam się jakiemuś gówniarzowi wypykać.
Zamknij oczy, połóż ręce na monitorze i przelej nam sto złotych.
O Jezu. Się stałem na głosie.
<laughs>
Leż, dzieciaku. No boba. Dobra, teraz padnę specjalnie od tej wieży. Kurwa, nie mogły się creepy na mnie zagrować już? No i co puszujesz, frajerze? Bo nie będziesz miał pod czym stać, kurwa, zaraz jak ci wieżę zniszczę.
Has destroyed a turret.
Podobno on gra na kupionym koncie i ma same aramy i ciśnie na bol. <laughs> Nie wiem, no muszę sprawdzić po grze. Dobra, teraz padnę.
Has been slain.
No musiałem paść, pchnąłem mu dwie wieże, ale to było naturalną koleją rzeczy. Teraz będę musiał paść przez to, że nie wróciłem do bazy, ale opłacało się, mam dwie wieżyczki. W tym momencie wracam po itemy, on jest skończony. Co on zrobił? Zrobił sobie Spirit Visage'a. Mm, Reborn. To sprawdzę jego konto po tej grze, ale nie będę go osądzał, dopóki nie sprawdzę w żaden sposób. Prawie dobijamy dziesięć ka widzów. Kurde, wybiłem się na fejmie Radka chyba, co?
Your turret has been destroyed.
Się Disunio. Radek tam pewnie pod wieżą stoi, klei wary dalej. Żebym go przypadkiem nie zabił. Ej, sorry, ale nie widzę teraz czatu. Bo mam wszystkie okienka pozamykane. Odpalam na szybko tylko Lola. No nie no, akurat jak gram z Radkiem, to musiał mi się komp zwiesić. Przecież taki poważny przywoływacz, słuchajcie. To je walka o honor. No czekajcie, póki się gra ładuje. Chociaż nie, bo nam się ładuje w chwilę. Mmm, ale lipa. Kurde, jakbym jeszcze z Matim grał, to bym jakoś przebolał, ale kurde, akurat z Radkiem gram, no to tutaj żartów nie ma. No Radek to już mi Nexusa napierdala. Jaki śmietnik. Zbił mi wszystkie wieże, jak mnie nie było. Ja pierdolę. Ten super minion mnie teraz tutaj sam zjedzie.
You have slain an enemy.
No i co teraz zrobię? Nic nie zrobię. Dobra, oddam to. I tak, bo teraz albo mogę paść od creepów i wtedy on to skończy. Wygrałeś, Radek. Ty to jesteś dobry. Dobra. Jedno wyjście z gry da się jeszcze ugrać, ale jak drugi raz mi się komp zwiesił, to już się nie dało. Miałem Gold Nexus, po walce z nim jak go klikałem, zostało mi za mało H P, żeby go wytyrać. Szkoda czasu. Grajmy dalej. No za dobry byłeś. Chuj tam, że miało być do jednego killa i wyszedłem na dwie minuty z gry. I chuj, że skończyłeś prawie grę na moim D C. No i morda cpelu wygrałem. Dobra, dzieciaku. Skończ się sywać, bo to nie twoja piaskownica. Sorry ludzie, dostałem D C K w trakcie tej gry. Już odpalam wasz czat.
Nie mogłem tego wygrać przez D C, no sorry. Jakoś nie będę się przejmował z tym, że dziecko... Niech się przynajmniej dziecko pocieszy. O, może w ten sposób. A co do jego konta? Zaraz sprawdzimy. Nie no, nie wygląda podejrzanie, o co wam chodzi. Normalnie aramy sobie gra z kolegami. Dobra, jedziemy z kolejnym wyzwaniem. Sorry ludzie, głupio to wyglądało, no ale co ja mogę? Nic nie mogę. Aha, bo jeszcze mam Twitch alerty nieodpalone.